Do góry, wysoko, tam w niebo, patrz. Patrz na ten samolot. I otwórz lekko. Chełmoński lecą bociany, zobacz. Nie?
Chełmońskie.
Tak. No. Stój, kto idzie!
To ja, Smoleń, idę.
No to przecież powiedział, co ty głupka ze mnie robisz, czy ja? Że ja się znam nie od dzisiaj, no. Ty musisz być coś innego, rozumiesz? Ja jestem coś innego i jak dopiero to coś w coś, to będzie zabawa.
A to ma być zabawa jeszcze, tak?
A co mają spać? Telewidzowie?
Mhm.
Oszalałeś. Co za tępy dziś. Chodź tutaj. Stój, kto idzie!
Przeszedłem.
Ty co jak... Ostrzegam cię ostatni raz. Mam pistolet w ręku.
A to ja wiem, kto ty jesteś.
No. Dobra, więc idź.
Nabity.
Nabity. Jak jeszcze raz mi tak przejdziesz, to się zastrzelę jak psa. No, teraz pomyśl i chodź. Stój, kto idzie!
Bieda.
Nie, nie. Powiedział, ty nie możesz, ty jak przegniesz... Dobra, gramy dalej. Jesteś bieda?
Jestem.
Idziesz.
Idę.
Do nas nie wejdziesz. <laughs> Wiedziałeś? Tu jest granica PRD. Stój, kto idzie?
Jakie NRD?
PRD, Polska Republika Dietetyczna, rozumiesz? I do...
Puść mnie!
Ja cię... Tak piszczy bieda, słuchacie? Tak pisz...
Puść mnie!
Nie wejdziesz.
A czemu?
Nie. <laughs> Czemu się pyta? U nas na biedę to już nie ma miejsca, rozumiesz? Bracie, no.
Ty, a spytaj się mnie, skąd idę.
Proszę o spokój. Podejmuję decyzję. A spytam. Najwyżej. <laughs> Uwaga, montażyści. Klej i nożyczki przygotować. Skąd idziesz?
Z Bangladesz.
Kłamiesz.
To co pytasz, skoro wiesz?
Nie, nie, nie. Proszę państwa. Proszę państwa, proszę państwa. Jestem niewinny, proszę państwa, niewinny. Ja tak nie myślałem. A poza tym ty nie możesz wiedzieć, co ja myślę. Nie jesteś Wenery chora przecież.
Czekaj, gramy dalej, gramy dalej. Jesteś bieda.
Jestem.
Dobra. Do nas nie wejdziesz, bo kraj się zmienił nie do poznania. Stary, u nas się...
Trochę zapoznań i koniec, tak?
Nie, nie do poznania. To znaczy, czekaj, ja ci wszystko na mapie pokażę. Na mapie. To jest mapa Europy.
O, jaka stara mapa, patrz.
Każdy... Co? Nieważne, nieważne, nieważne. Tutaj, tu jest Europa. To ty na Francji stoisz, oszalałeś czy jak?
No gdzież bieda we Francji, nie?
No to gdzie tu stoisz?
No, we wodzie stoję teraz.
No, utop się. A tu jest Europa Środkowa, tu i tu jest nasz kraj, to.
Tak? To.
Poznajesz go?
Poznaję.
No nie poznajesz, bo się zmienił, mówię ci, no. No.
To mam go poznawać, czy go nie poznawać?
Rozumiesz? Chodzi mi o to, że patrzysz.
I oczom nie wierzę.
O to chodzi. No.
Patrzcie, Albania to nie jest.
Każdy... Co?
No.
Co?
Zanzibar też nie.
Co? Zanzibar jest za nami.
Jeszcze?
Co? Na mapie z tyłu jest za nami. No, bo my jesteśmy na północy wypięci na południe, rozumiesz?
Znaczy my ich mamy z tyłu, tak.
Gdzieś, tak. Przecież każdy poznaje swój kraj, co ty? Chcę ci teraz gospodarczo opowiedzieć, na spokojnie. Jak chcesz? W kolorach czy w czarno-białym?
W kolorach.
Dobra, czarno-białym ci lecę. Tu. <laughs> Tu masz, proszę ciebie, na dole jest południe, nie? Masz Śląsk. Widzisz? Górny, o.
Mhm.
<laughs> Górny tam. A tu masz górny i dolny, to jest czarne zagłębie, nie? A wyżej masz Głogów, miedziane zagłębie mamy.
Tak. Tak.
A Konin, brunatne zagłębie, słynne konińskie, pamiętasz?
Mhm.
No, a wyżej jest zielony plac, widzisz to zielony plac? To jest Wielkopolska, to my.
Szczyzna.
Chlebne zaplecze, co?
Szkieletczyzna.
Dobra, dobra, no. Jeden rezerwat musi być, nie co? A gdzie tam do środka się pchasz?
No chciałem trochę zamieszać.
Ja ci zaraz zamieszam, to zobaczysz. Tu jedziemy, bokiem jedziemy, przez ziemię odzyskane, tu. O, a na Pomorzu co się dzieje?
Patrz, jak pilnują porządku.
No, widziałeś? Widziałeś? Tak. Masz, jedna stocznia, druga, trzecia.
Trzecia, czwarta, piąta.
Nie, nie, to nie nasza, poczekaj, poczekaj, nie, to już nie nasza. Nie przesadzaj. Ale tu masz, patrz, nasze okno na świat pod port północny.
No a w Krakowie jest brama floriańska, patrz.
Nasze... Nie, nie, słuchaj, opanuj się, ja mówię teraz przerzutnią poetycką, mówię.
Metafora.
Metafora to jest. Prasa pisała taką czcionką. Port północny. Nasze okno na świat.
A ja się pytam, gdzie są drzwi.
No drzwi mają inni, u nas jest okienko, rozumiesz?
Okienko?
No okienko, no i okienko jest.